Dzień dobry, dzień dobry, witam w piątek. Mamy dzisiaj kilka informacji dotyczących między innymi Donalda Trumpa, który podobno prezydentem już nie jest, ale jest bardzo popularny w mediach, nie mogą się od niego odczepić, a wszyscy na jego temat rozmawiają, co może tylko jedno oznaczać, jest dużym zagrożeniem dla establishmentu. No więc przechodzę do pierwszej wiadomości dotyczącej jego. Otóż Donald Trump został wezwany na stanowisko świadka, dosyć gwałtownie się to odbyło, a następnie w środę został ukarany grzywną w wysokości dziesięciu tysięcy dolarów po tym, jak właśnie sędzia w procesie o oszustwo cywilne stwierdził, że były prezydent naruszył nakaz milczenia. O tym nakazie milczenia ja ostatnio mówiłam. Tak jak wspominałam, no nie podoba się ludziom, że um, Trump wypowiada się na pewne tematy i na, wypowiada się na temat niektórych ludzi związanych z tym właśnie procesem. I właśnie w związku z tym został nałożony na Trumpa taki oto y, nakaz milczenia. A ponieważ Trump po raz drugi w ciągu niespełna tygodnia został ukarany za swoje pozasądowe wypowiedzi, no sprawa się tak właśnie przedstawia. A przed nałożeniem ostatniej grzywny sędzia Artur, Arthur Engoron wezwał Trumpa, aby kilka godzin wcześniej złożył reporterom zeznania na temat jego komentarza dotyczącego, w cudzysłowie, osoby, która siedzi obok sędziego, obok niego. Um, takie właśnie wezwanie na świadka został Trump um, um, dosyć gwałtownie, do, dosyć gwałtownie Trump otrzymał i musiał się na ten temat wypowiedzieć. Engoron nakazał już wszystkim uczestnikom procesu, aby nie wypowiadali się publicznie na temat jego personelu. To ograniczenie z dnia trzeciego października nastąpiło po poście Trumpa w mediach społecznościowych, w których Trump źle wyraził się na temat głównego referenta prawnego sędziego, który siedzi obok niego. Trump i jego prawnicy powiedzieli, że jego środowa uwaga nie dotyczyła urzędniczki, która siedziała wtedy koło sędziego. Powiedzieli, że Trump ym, komentując w tej sprawie, miał na myśli Michaela Cohena, byłego prawnika Trumpa, który składał zeznania. Natomiast sędzia Engoron stwierdził, że twierdzenia Trumpa są niewiarygodne, zauważając, że sędzia siedział bliż, bliżej urzędniczki niż Michaela Cohena, więc z tego właśnie powodu wywnioskował także, że te, że te um, uwagi dotyczyły jednak nie Michaela Cohena, tylko jego urzędniczki i w związku z tym został ukarany. Natomiast pięć dni wcześniej Trump został ukarany grzywną w wysokości pięciu tysięcy dolarów po tym, jak sędzia Engoron dowiedział się, że obraźliwy post z początku października w mediach społecznościowych widniał na stronie internetowej kampanii Trumpa tygodnie po usunięciu, po usunięciu go na polecenie sędziego z platformy mediów społecznościowych Trumpa Truth. Następnie w środę, ostatnią, Trump udzielił wypowiedzi, że Engoron, demokrata, jest bardzo stronniczym sędzią, a obok niego również siedzi osoba bardzo stronnicza, być może nawet znacznie bardziej stronnicza niż on. I ten komentarz kolejny stał się powodem ukarania Donalda Trumpa <clears throat> po raz drugi w ciągu ostatnich kilku tygodni. A ja przypomnę, że w sprawę oczywiście jest również zamieszana pani Letitia James, prokurator generalny Nowego Jorku. To ona właśnie domaga się odszkodowania w wysokości dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów od Trumpa. W swoim pozwie sądowym zarzuca Trumpowi, że przez dwadzieścia lat on i jego rodzina bogacili się dzięki licznym aktom oszustwa i fałszywych oświadczeń. Między innymi oskarża Trumpów o rażące zawyżanie majątku netto byłego prezydenta o miliardy dolarów oraz o oszukiwanie pożyczkodawców i innych osób za pomocą fałszywych i wprowadzających w błąd sprawozdań finansowych. A teraz jeszcze stara się zakazać Trumpowi i jego synom prowadzenia jakichkolwiek firm w Nowym Jorku. No ale teraz kilka y, ciekawostek dotyczących tej właśnie pani, która zresztą swoją całą kampanię wyborczą prowadziła na hasłach dorwiemy Trumpa, dorwiemy Trumpa. Także zobaczymy, jak to się skończy. W każdym bądź razie kilka słów na jej temat.
Ona obecnie oczywiście pełni funkcję prokuratora generalnego w Nowym Jorku. Um, pomimo tego, że przez całe życie utrzymywała się z pensji urzędnika państwowego, Letitia James udało kupić się czteropiętrowy budynek na Brooklynie w Nowym Jorku w dwa tysiące pierwszym roku, który jest obecnie wart kilka milionów dolarów. Przez te wszystkie lata Letitia James przeprowadzała niebezpieczną i nieautoryzowaną renowację swojej rezydencji, która obecnie warta jest wiele milionów dolarów. Do dwa tysiące jedenastego roku zdołała ona wynegocjować znaczne oszczędności w zakresie swoich miesięcznych zobowiązań hipotecznych dzięki umowie dotyczącej modyfikacji kredytu hipotecznego w przystępnej cenie. Także ta pani, która chce dorwać Trumpa, sama y, okazuje się zamieszana jest w różnego rodzaju a, przekręty finansowe, żeby zaoszczędzić pieniądze, bo oczywiście y, najlepiej jest obchodzić system, a jak wie, jak się go obchodzić, no to już wtedy a, myśli się, że wszyscy naokoło są głupi i tego nie zauważą. Y, kolejna wiadomość. Tak jak chyba już wszyscy wiedzą, mamy speakera Izby Reprezentantów. Jest to Mike Johnson. A kto to taki jest Mike Johnson? Już mówię. A jest on obecnie wiceprzewodniczącym Konferencji Republikanów w Izbie, w Izbie Reprezentantów. Służył także w zespole, który bronił byłego prezydenta Donalda Trumpa w jego pierwszym dochodzeniu w sprawie impeachmentu. Johnson głosował przeciwko zatwierdzeniu wyników wyborów w dwa tysiące dwudziestym roku i był jednym z członków kongresu, którzy w dwa tysiące dwudziestym roku zaproponowali poparcie pozwu, w którym zwracali się do Sądu Najwyższego o unieważnienie wyników wyborów w czterech kluczowych stanach U S A. Um, oczywiście były to stany, które pomogły um, wygrać um, rezydentowi um, Białego Domu, czyli Joe Bidenowi. Um, kolejna informacja. Um, powracamy na chwilkę do Donalda Trumpa. Tak jak mówiłam, jest bardzo popularny. Jest to wiadomość z czwartku, czyli bardzo świeża, jak świeże bułeczki. Podobno Mark Meadows pracował dla F B I jako informator i nosił podsłuch, aby nagrywać wszystkie rozmowy z prezydentem Trumpem, gdy był on dla niego szefem sztabu.
Jest to nie tylko zgodne z konstytuc- niezgodne z konstytucją, ale i karalne. To jest rząd, w którym żyjemy. Od nas zależy, czy to zmienimy. Takie, takimi słowami podzielił się na Twitterze um, Ryan Fournier um, i w jaki sposób ta informacja została później skomentowana i co właściwie się stało, właściwie co rozpoczęło takie, takie domniemania. Mark Meadows to oczywiście były szef sztabu Białego, Białego Domu Donalda Trumpa, ale również jeden z głównych świadków w zeznaniach, w cudzysłowie, insurekcji na Kapitol. Decyzja Marka Meadowsa, która miała miejsce kilka dni temu bodajże, o przyjęciu immunitetu w zamian za zeznania w sprawie dotyczącej oczywiście szóstego stycznia, wydarzeń szóstego stycznia, spowodowała przypuszczenia, że podczas służby byłego prezydenta Donalda Trumpa nosił podsłuch. A wszystko się zaczęło, tak jak powiedziałam przed chwilą, od tweeta Ryana Fourniera, który jako swoje źródła podał wielu członków kongresu i tajnych informatorów. Nie tylko odbierałem telefony od obecnych członków kongresu, mówi Ryan Fournier, ale odbierałem telefony od mediów, które wiedzą, że jestem w posiadaniu tych informacji. Otrzymywałem telefony od byłych członków kongresu, którzy również wyjaśniali mi to samo. To jest gorsze niż Watergate. To doprowadzi do zniszczenia F B I. Tak właśnie wyraził się Ryan Fournier. Tak więc, tak jak powiedziałam, podobno Mark Meadows był informatorem F B I. Jeżeli tak rzeczywiście było, no to tutaj trzeba sobie zadać pytanie, um, jakim prawem y, ludzie, którzy byli po drugiej stronie tego mikrofonu, tego nadsłuchu, podsłuchu, y, czy ci ludzie mieli jakiekolwiek y, prawo do tego, żeby um, dos-, otrzymywać tajne informacje, no bo wiadomo, że tutaj już wchodzi w rachubę bezpieczeństwo kraju i nie każdy ma, może mieć dostęp do tajemnic. Także jest wiele pytań, na które oczywiście jeszcze nie mamy odpowiedzi. No i taka piorunująca wiadomość była ostatnią wiadomością na dzień dzisiaj, dzisiejszy. A serdecznie pozdrawiam i życzę miłego weekendu. Do następnego razu.